Baby, there is only one way, and that's the slow decay. Get a little earthy with me.
Cześć, przychodzę dzisiaj do Was. To będzie haul, trochę poradnik, jak kupować w T K Maxxie, czyli jednym z moich ulubionych sklepów. Ja nakręcę swoje tipy, swoje triki, w jaki sposób ja robię zakupy w tym sklepie i też pokażę Wam, co na przestrzeni ostatnich dwóch miesięcy udało mi się kupić. Ja jestem trochę crazy, że w ogóle te rzeczy są nowe i czekam, aż pokażę Wam je w filmie, zamiast już dawno w nich chodzić, ale zbierałam się do tego filmu, ale dobra, kręcę. Przede wszystkim powiem Wam tak. Jeżeli wchodzicie do T K Maxxa i chcecie kupić coś naprawdę w dobrej cenie, to szukajcie albo czerwonych metek, albo na samej górze, yy, nad konkretnymi rzeczami, które Was interesują, na przykład nad bielizną, wielkiej czerwonej tablicy wyprzedaż, obniżka cen. Tam jest coś takiego napisanego i wtedy macie gwarancję, że te ceny wszystkie, mm, na tym wieszaku są obniżone. Często obniżone są naprawdę bardzo, bardzo mocno. Ja taką cenę Wam między innymi tutaj pokażę, bo ostatnio udało mi się zrobić konkretny shopping, jeżeli chodzi o bieliznę. No i też zastanawiałam się, czy pokazywać bieliznę tutaj, czy nie, żeby nikt nie był oburzony. Natomiast powiem Wam, że po ciąży wyrzuciłam swoje wszystkie stare staniki i miałam ochotę na odświeżenie tej bielizny. No nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, czy nie, ale myślę, że mamy będą wiedziały, o co chodzi. Chciałam zamknąć etap, etap ciąży i po prostu wskoczyć w coś takiego nowego, pięknego, świeżego. No i pokażę Wam jedną rzecz, którą y, ja upolowałam. Jest to koszulka Tommy Hilfiger, rozmiar S. Jest to ta Made in with Organic Cotton, czyli z organicznej bawełny. I ja tą koszulkę upolowałam za osiemdziesiąt cztery złote. Patrzyłam teraz na internecie, że ona kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc wydaje mi się, że to jest fajna cena. Ona zdecydowanie ładniej też leży na sylwetce do jeansów, do krótkich spodenek. Na wakacje, to będzie coś fajnego. No i wolę mieć jeden fajny t-shirt niż pięć yy, przeciętnych z jakiejś sieciówki. Więc pokażę Wam właśnie tą y, rzecz. To jest przecenione, dlatego że zawsze macie na górze cenę, ich cena, czyli sto siedemdziesiąt złotych to jest cena regularna, w jakiej ten t-shirt występuje, a tutaj jest osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Plus minus bierzcie te ceny, które są tutaj na górze, bo oni czasami też przesadzają, ale powiem Wam, że taką cenę, jaką widzicie, to jest standardowa cena T K Maxx. A jeżeli jest tutaj czerwona naklejka, no to znaczy, że produkt jest przeceniony. Kupiłam sobie na zimę czapkę Nine West i jest przepiękną, zimową, śliczną czapką. Normalna cena to była, nie wiem, nie wiem, bo akurat tutaj nie podali, natomiast to jest Nine West i ja zapłaciłam czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to i tak jest stosunkowo mało jak na czapkę z Nine West.
Kolejnym moim takim trikiem, jaki ja stosuję w T K Maxxie, to jest często sprawdzanie cen w internecie. Czyli na przykład, co mi się ostatnio takiego fajnego udało upolować? Wiem, błyszczyk Charlotte Tilbury. Gdzie on jest? Ja Wam gdzieś go tu pokażę, bo siedzę w bałaganie wielkim, więc teraz on będzie leciał sobie na przebitkach. Upolowałam błyszczyk Charlotte Tilbury i powiem Wam, że weszłam sobie w internet, czy mi się go opłaca kupić. No i plus minus tak naprawdę okazało się, że opłaca się, nie opłaca, jakieś piętnaście złotych różnicy w cenie. Natomiast ja chciałam sobie ten błyszczyk kupić Charlotte Tilbury i jego nie ma w Polsce. Charlotte jest tylko i wyłącznie dostępna online, na jakiś Cult Beauty i w ogóle, więc stwierdziłam, że ja i tak sobie go kupię, bo jakbym chciała y, zamówić go z przesyłką, to by kosztował więcej. Ale moim tipem jest to, aby zawsze sprawdzać ceny, bo ostatnio na przykład Strivectin kosmetyki i doktor Jart były bardzo y, mocno tam niby poprzeceniane, że super mega okazja i tak dalej. Wchodzę, maseczka na przykład doktor Jart, wpisuję sobie ją w internet, a w Sephorze kosztuje dwadzieścia pięć złotych, jedna maska w płachcie, a w T K Maxxie kosztowała dwadzieścia osiem, więc zawsze, ja też często widzę dziewczyny, które stoją w kosmetykach i widzę, że wklikują, no bo tak się powinno robić jednak. Mój syn wstał chyba. Kupiłam sobie yy, bieliznę. Jest to bielizna, słuchajcie, Calvin Klein Underwear i to są standardowe po prostu yy, takie no, majtki. Yy, rozmiar M akurat, natomiast jest to taka mała M-ka i kosztowały, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych, więc myślę, że jak za bieliznę Calvin Klein to jest naprawdę świetna cena.
I'll pull you down like rain. So tired, I can tell from your shape. Feeling sleepy, yeah, you can beat the slow decay.
Jeżeli będziecie słyszeć jakieś dodatkowe dźwięki, to znaczy, że szczeniaczek, uczniaczek <laughs> jest z moim synem i teraz kręcimy razem. Tutaj mały jest koło mnie, więc muszę się streszczać. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście standardowa siata T K maxx. T K maxx! Przepiękne kolczyki Steve Madden. Kupiłam je jakieś dwa czy trzy miesiące temu za czterdzieści dziewięć złotych pozna-, pozłacane ze stali nierdzewnej. Naprawdę śliczne, takie bagietowe, eleganckie, myślę, że eleganckie z klasą, ale takie nieprzesadzone, więc, e, fajnie też zaglądać na biżuterię, natomiast, e, googlujcie sobie, tak jak mówię, googlujcie sobie, żeby po prostu za tą biżuterię czy za cokolwiek innego nie przepłacić. No i to jest deal ostatnich miesięcy, perfumy. E, I to są perfumy to-, Toni Gard, one zostały niestety wycofane, a to były moje ulubione perfumy z Douglasa i ja uwielbiałam wersję Mint. Natomiast słuchajcie, kupiłam, y, trzy o pojemności po piętnaście mililitrów. Tak, tu jest chyba piętnaście mililitrów. Co tam, synu, robisz? Dobrze, jesteś. <laughs> Y, tak, po piętnaście mililitrów, więc na przykład na podróż czy coś takiego. I to tak naprawdę jest wszystko baza Mint. Natomiast tu mamy wersję Seaside, a tu mamy wersję Honey. Wszystkie są piękne. Y, zapłaciłam za to, moi drodzy, zapłaciłam za to, moi drodzy, sześćdziesiąt dziewięć złotych chyba. Tak, sześćdziesiąt dziewięć złotych za ten cały zestaw, a wpisywałam go w internet i kosztował coś około trzystu, więc to akurat właśnie się opłacało. Kończąc film, pokażę Wam bieliznę, którą właśnie upolowałam w T K Maxxie. Ten biustonosz nie był na promocji, ale normalna cena to sto trzydzieści pięć złotych. Ja zapłaciłam za niego yy, czterdzieści dziewięć. On jest taki yy, z taką delikatną siateczką koronkową, plus tutaj z jakąś tam cyrkonią. No i tutaj to już są promki i właśnie to jest metka, o której ja Wam mówiłam, czyli czerwona metka, której warto szukać. I to jest, słuchajcie, biustonosz marki Sybelie czy coś takiego, więc y, ja jej nie znam, ale, ale widziałam, że akurat się opłacało. Kosztował osiemnaście złotych ze stu pięćdziesięciu. I tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze taki i ten kosztował dziewiętnaście złotych ze stu i to jest marka Anna Field. Ja kojarzę tą markę z Zalando, więc słuchajcie, za dziewiętnaście i osiemnaście złotych stanik y, markowych projektantów. Kurczę, no czego chcieć więcej, dlatego Was zachęcam do tego T K Maxxa. Czyli pamiętajcie, aby tam się odnaleźć, musicie poczuć ten sklep, bo jeżeli go nie czujecie, to się tam zmęczycie i, i to będzie dla Was za dużo. Ale jeżeli, myślę, raz uda Wam się coś opal-, upolować, drugi, trzeci, można się wciągnąć, ale w taki, myślę, że też yy, trzeba mieć balans do tego. Ja na przykład do T K Maxxa lubię sobie zajść, ale też często wychodzę po prostu yy, bez niczego. Lubię sobie tam popatrzeć na to wszystko, co się dzieje, na kosmetyki. Tak jak mówię, ostatnio udało mi się upolować tam Charlotte Tilbury, yy, błyszczyk i, i bazę pod podkład, z których jestem strasznie zadowolona, bo to są naprawdę fajne rzeczy, więc myślę, że tak. Tip to jest szukanie czerwonych cen, e, szukanie czerwonych tablic. E, są specjalne sekcje z wyprzedażami, więc zaglądajcie sobie i dajcie mi znać, czy w ogóle lubicie ten sklep, czy udało Wam się kiedykolwiek coś tam kupić, a może go w ogóle nie macie w swoim mieście i e, jeszcze nigdy w nim nie byłyście. E, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Koniecznie piszcie mi na dole, czy coś kiedyś tam kupiłyście, kupiliście. Dawajcie mi suby i bądźcie ze mną na bieżąco. Ja dziękuję, zmykam i wysyłam Wam buziaki. Pa!
Way, and that's the slow decay. Get a little earthy with me, I'll pull you down like rain. So tired, I can tell from your shape. Feeling sleepy, yeah, you can beat the slow decay.